Ej, pa! Widzisz to? Nie mam cheatów i po prostu to taki bóg jest. Widzisz? I jestem nie dwóch. O, dzięki. Jestem czysty?
E, tak, tak, tylko czekaj.
A dobra.
Jeśli chcesz kupić tanio Minecrafta Premium, wystarczy, że wejdziesz na stronę tani minecraft kropka p l oraz z kodem dogi jeden trzy trzy siedem zakupisz premkę. Polecam.
Siema, tu Dogi i witam was w kolejnym odcineczku z cheatowania na serwerze x west core kropka p l. Ogólnie na starcie chciałbym wam bardzo podziękować za aktywność pod poprzednim filmem, ponieważ wbiliście w niecałe dwa dni pół tysiąca lajków. Naprawdę to jest taka liczba, że no... Costyy, ogarniasz tą liczbę? W ogóle, co, co to ma być?
No, taka obsikana, obsikana liczba, no.
<laughs> Dokładnie, powinno być dwa razy więcej. E, nie no, tak serio, to bardzo wam dziękuję za tą aktywność, jesteście mega. E, no i z tego powodu od razu nagrywam wam nowy odcineczek z cheatowania. E, no i właśnie cheatuję sobie dzisiaj e, tutaj z Kostim oraz z Misiem. E, oczywiście mają inne niki, przywitajcie się tutaj.
Witam. Witam, witam bardzo
Siema.
Siema, siema.
serdecznie.
E, oczywiście Costyy ma również swój kanał na YouTubie, gdzie również będzie chciał nagrywać cheatowanie, więc serdecznie do niego zapraszam. Jego kanał będzie w opisie, e, no i pewnie jeszcze w przypiętym komentarzu. E, no i co tam wam jeszcze mogę powiedzieć? E, premka, piszcie w komentarzu, jak chcecie premeczkę wygrać. Teksturpaka wam rozdam, no nie wiem w sumie ile, no tak czterysta lajków to w-, musicie wbić, żeby dostać tego teksturpaka, ponieważ jest naprawdę, naprawdę kozacki, mega mi się podoba, e, i <laughs> tak się cheatuje na nowej edycji X West Core'a, mordy.
<laughs>
Tak się właśnie cheatuje. Dobra, wszystko mi się nagrywa. E, drop, okej, co sobie włączyć? Dobra, wszystko wyłączę sobie chyba e, oprócz tutaj szmaragdów. Tak, wszystko oprócz szmaragdów, bo po prostu, no wiecie, o co mi chodzi. Będę, będę kopał i sprzedawał pod tym slash sklep. Dobra, odpalam nukera na maksa tutaj, wam pokazuję. Dobra, i trzech cheaterów, kurde, na nukerze. Wbijaj, misiu.
Tego jeszcze nie było.
Wbijaj, misiu, do kopalni. No dokładnie, tego jeszcze nie było. E, misiu, jesteś? Dobra, misiu tam kopie. Ale misiu, ty jesteś na tym? Na cheatach? Ta, ale ty jakiegoś masz słabego nukera w ogóle. Ty chyba nie masz cheatów...
No bo słabe cheaty.
Chyba cheatów Maltiego nie masz, mordo. Normalnie.
Nie.
A, i właśnie jeszcze macie tutaj w prawym górnym rogu yy, ankietę, czy chcecie cheatowanie na serwerze Maltiego, czyli wiecie, ten ultradrop kropka p l, wiecie, o co chodzi. Yy, czy chcecie tam, żebym cheatował, yy, ponieważ mi serwer się nie podoba osobiście, więc wątpię, żebym grał tam na czysto, więc możecie napisać, ej, mam jakiegoś laga w ogóle. A jesteście?
No, wydupiło cię z serwera.
Wow! Wywaliło mnie. Kurde, muszę poka- będę musiał blurować. Nie lubię blurować, bo mi się nie chce montować tych filmów. E, dobra, czy ja właśnie powiedziałem, że mam wywalone widzów? Nie. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, mordy.
Nie, nie, nie.
E, nakopię sobie troszeczkę tych emeraldów, żeby je właśnie posprzedawać i sobie tak pokupować I sobie kupić minimum, o, w ogóle opuszczona kopalnia villagerów. E, dobra, mm, żeby kupić sobie tam minimum dwa sety zapasowe. Okej, w ogóle już tysięczny level wbiłem. To się kurde nazywa level, a nie jakieś kurde siusiu majtki. Dobra, okej. Okay. Pierwsze staki sprzedane, drugie, trzecie, czwarte. I ile mam aktualnie hajsu? Slash hajs. Dobra, y, pięćset trzydzieści cztery monet, a jedna część seta chyba kosztuje sto monet, ta?
No.
Dobra, okej, to wiecie co, mordy, to zrobię chyba coś takiego. No bo już chyba wam pokazałem, jak śmiesznie działa na X-Westkorze anti-cheat.
Dobra.
To po prostu jak nakopię sobie na te wszystkie itemy, to yy, widzimy się z powrotem. Dobra, kop...
Dobra, przelałem ci hajs, już nie będę taki.
Co? What?
<laughs>
Skąd ty masz tyle mamony?
No i kupuj.
Ale skąd ty tyle masz?
No kopiowanie, wiesz co chodzi, nie?
Nie, czekaj.
<laughs>
Sklep, sprzedaj, sklep, sprzedaj, sklep. Ale czekaj.
Masz już za dwa tysiące.
Dobra, tylko czekaj jeszcze chwilkę, bo chciałem sobie dokopać te emeraldy. Ej, a, a ja, mnie chyba już będzie stać na rangę.
<laughs> Kupiłem rangę, no.
A nie, sponsor kosztuje pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, jednak nie. A kiedyś miałem sponsora tutaj za ten hajs. Dobra, bo chciałem sobie dokopać te emeraldy, bo tutaj slash efekty. A nie, dobra, są tanie.
Tu zwykłe.
Dobra, okej. Okay. Yy, dobra, to chodźmy na spawna już.
Warp P P dawaj, co?
No okej. Sklep, yy, sklep z...
Ale będzie się śmiał, jak nas z balonów, to będą jaja dopiero.
Nie, no na pewno nie. Dobra.
Ej, tu admin lata.
Walić go.
Dobra, w dupie z nim.
Okej, mordy, a więc wracam po cięciu i generalnie wbiłem już sobie tutaj tysiąc siedemset hajsu, e, ponieważ też e, Costyy mi wy, wysłał chyba tysiąc, więc e, no generalnie e, Costyy serduszko. Kto napisze Costyy serduszko w komentarzu, e, ten oczywiście dostaje serducho, więc no polecam. E, slash sklep, e, no i co, pora sobie, pora balować za hajs, kurde, z emeraldów, dobra, okej. Dwa zapasowe sety, ej, to w sumie... Nie potrzebowałem aż tylu itemów, teraz się skapnąłem. Dobra, e, kupuję... Ale za pięćset monet kupię sobie sześć dwójkę. Ulala! Dobra, to, to kupuję sześć dwójkę. E, kupuję tutaj knoka. Mm. No i co? Może panczerkę? Dobra, panczerka, strzała, dobra, okej. Jestem już gotowy. E, ej, Misiu i Costyy, to chodźcie już w warp P V P.
No i my się już bijemy.
Slash... A dobra, bo ja przyszedłem pod jakiś, w ogóle nie wiem, pod jakąś inną drzewkarkę chyba. Ta, po, przyszedłem na, pod jakiś Steve'owski warp P V P, więc dobra, układam sobie już itemki.
<laughs>
A zabiliście już kogoś, czy jeszcze nie?
E, nie.
Dobra, jeszcze nie zabiliście, no to dobra, to zaraz wlatuję i robimy milion killi normalnie. Dobra, dobieram sobie te wszystkie przedmioty. Właśnie, jeszcze sprawdzę, czy mi się nagrywa. Dobra, wszystko mi się nagrywa, więc jest kozacko. Teraz sobie to dobiorę, to dobiorę, to pyk, pyk. Yy, sprawdzają cię?
Sprawdzają mnie.
Serio?
<laughs> Pana czat. Dobra, nie.
Nie, nie pierdziel.
No pana czat.
No i, no i maj, będę musiał przez ciebie zrobić cięcie, ja teraz nagrywam.
Eee, zapytał, chciał, żebyś zrobił porządek tutaj.
Idę na T S, a będę ich trollował, że mam Blazing Packa.
Dobra, ale to wiesz co, to ja skończę nagrywać odcinek i ten. Po prostu teraz y, sieć, nie?
No dobra. Hmm?
Tutaj i... No, prawie nic, nie wiem, jak będziesz chciał coś mówić, to po prostu mów, nie? E, dobra, okej.
Hmm?
Dobra, dobra mordy, wracam po kolejnym cięciu, ponieważ przyszedł mi kebab. E, kebab oczywiście e, z podwójnym mięsem, więc no, pamiętajcie kupować premki, ponieważ muszę mieć hajs na kebaby. E, dobra, nieważne. I w ogóle też w tym samym czasie Costyy dostał bana za cheaty. E, Więc w sumie ciekawie, no jest admin, admin jest na serwerze, więc na pewno mogę wam powiedzieć, że jeśli chodzi o administrację, to serwer się poprawił na tej edycji, więc powiem wam, że no, że duży plus naprawdę dla serwera, dlatego już sobie tutaj e, ustawiam killaurę. Dobra, killaurę mam na ile ustawioną? Dobra, na połowę, taka myślę, że wystarczy na chillu, tylko ja nie kupiłem tego. Efekty, nie kupiłem speeda? Nie, no mam speeda, dobra, okej. E, więc no powiem, że administracja siedzi na serwerze, nie będę tutaj kłamał. E, włączę sobie jeszcze w ogóle name tagsy. Gdzie są name tagsy, guys? To ja poproszę, dobra, są name tagsy. E, dobra, wszystko działa, no to wlatuję do beczki. Ej, misiu, wlatujesz do beczki?
Ja jestem w beczce właśnie.
Jesteś w beczce? I dobra, to ja ci pomagam, tylko cię dodam do friendów.
Tak, tak.
E, czekaj, middle click friends. Dobra, dodałem cię, dobra, niszczymy tego król, mistrz, król mistrzu. I właśnie no, ty beka z Kostiego generalnie, bo dostał od razu bana. Ja nie wiem, Costyy, co ty zrobiłeś, ty dosta- ty chyba włączyłeś ten. Ej, dobra, on pada. Kurde, nie polizał. Ty włączyłeś chyba B-hopy, ta?
Ja się dobieram. Ja się dobieram jak coś.
Ty... Dobra, okej, jakieś lagi są. Ej, Costyy, ty włączyłeś B-hopy? Costyy? A dobra, on chyba, on chyba poszedł do nich na TeamSpeak'a ich trollować, ale dobra, okej. Okay. W sumie ja jakbym dostał bana, to na pewno bym też od razu...
O nie.
Ej, kolejny się wbił? Kurde, jakiś krzyk!
Tak.
Ej, dobra, niszczymy ich. Ile ci zostało koksów? Ej, zaraz ci pada set jak coś.
Jeden.
Dobra, okej, opylam koksa. Polizałem, nie, nie wierzę.
Yeah.
Jestem idiotą. Nie, nie wierzę. A kit... Kit... Nie mam żadnych kitów. Czemu ja wydałem tyle hajsu na tą sześć dwójkę? Dobra, guys, robię cięcie i widzimy się, po, widzimy się jak nakopię itemy. Okej, a więc wracam mordy po cięciu i generalnie wydarzyła się naprawdę mega zabawna sytuacja, ponieważ Costyy, który był wcześniej sprawdzany, oczywiście leciał na totalnym odpale, dostał czystego. Yy, też generalnie Costyy jest teraz Z W, yy, ale przed chwilą mi opowiadał, że to wyglądało w taki sposób, że w ogóle yy, tamtemu adminowi cały czas ten rodzice wbijali do pokoju, że on nic nie ogarniał, że Costyy se dwa Minecrafty odpalił, więc mordy generalnie... Yy, wcześniej powiedziałem, że serwer poprawił administrację, ale teraz muszę powiedzieć, że pogorszył administrację i po prostu nie wiem, jak można mieć tak słabą administrację na serwerze, to jest po prostu coś...
Padłem.
Coś mega śmiesznego moim zdaniem. Dobra, ustawię sobie w ogóle antyknoka na siedemdziesiąt, bo też jak kopałem sobie wcześniej na nukerku, na losowych, tepnął się do mnie admin i się na mnie patrzył, jak kopię se na nukeru.
Na Nukerze, ale tego niestety nie nagrywałem, więc nie mogę wam tego pokazać, ale generalnie prawdopodobnie mnie teraz obserwuje i jak mnie zacznie sprawdzać, to po prostu jak ja jeszcze nie dostanę bana, to to będzie coś pięknego. Dobra, bo w ogóle ja się tutaj rozgadałem, a ty jesteś, misiu, na tym? Jesteś na spawnie?
Nie.
A czemu? Ty zginąłeś?
No.
Ale masz itemy? Nie.
Kop.
Kopiesz? Dobra, to wbijaj zaraz, bo generalnie tutaj cały czas jest dwa na jednego, więc troszeczkę lipa. Dobra, okej, ja sobie opylam koksy, yy, ponieważ tutaj nie chcę jakoś głupio polizać. Dobra, i lecę z tym typkiem, ale on w ogóle ode mnie ora na spawna. Jezu, co za Steve. O Jezu, pierdziele, zapomniałem, że mam antyknoka i się pan chciałem punchnąć przez fosę. I coś mi nie pykło, ale tutaj nikogo nie ma niestety. Kurde, bym miał jakiegoś killa pewnie. Dobra, to tepam się jeszcze raz na war P V P. War P V P.
Dobra, witam, witam.
Dobra, właśnie przed chwilą Costyy opowiadałem jak ten. Jak właśnie <laughs> dostałeś czystego, chociaż byłeś na pełnym odpale.
Mm. <laughs> Mm.
Ale to ty odpaliłeś dwa Minecraft, tak? I on nie ogarnął.
No.
Ja pierdzielę.
No.
To niezła administracja. Ej, to dawaj cheatuj dalej, nie? Na spawnie.
Mm.
Dawaj na war P V P, ja właśnie teraz biję typeczków. Jakiś YouTube kropka P L. Dobra, okej. Ej, ale ten w ogóle nie ogarnia król. Dobra, ja się go postaram jakoś knokować. Dobra. Pa, jakiś Alex, dobra, ja go niszczę. Dobra, ja się w ogóle cofam na spawnie, tutaj, tutaj nie wiem, taka administracja nie ogarnia. Kurde, opylił koksa. Fuck. Dobra, przeżyłem, Jezu, jak się na mnie fokusują. Co, czy ja jestem na niku Dogi? Czy o co chodzi? <laughs> Dobra, okej, ten prawie wpadł. Ale tutaj jest, y, kurde, kilka osób z Gildii Bones, to tutaj nic się w ogóle nie da zrobić, nie? Więc wbijajcie na spawna, bo ja sam sobie nie poradzę. W sensie nawet jak jestem na cheatach, bo...
No ja się biję aktualnie.
Ej, admin jest tutaj! Wyłączam anty, wyłączam anty. Wyłączam, wyłączyłem antyknoka. I on pewnie nie ogarnie.
Ty typie nic nie ogarniają. Pierwsza topka nic nie ogarnia.
No wiem. Dobra, tutaj, że niby cykam perły. Jezu, ta administracja jest tak głupia. Ta administracja jest tak głupia, że to jest hit. Pa, temu zaraz saty padają. Sprawdza mnie! Sprawdza mnie, chłop! A! Dobra!
Dawaj rób.
Dobra, guys, generalnie przed chwilą mnie zaczęli sprawdzać na tym X-West Core i... No zobaczymy generalnie, jak będzie wyglądać sytuacja, ponieważ Kostiemu udało się nie dostać bana, więc zobaczymy, jak tutaj będzie ze mną. Ogólnie sorry, jak będę miał w Minecrafcie trochę lagi, ale po prostu jak się nazywa, nagrywa cały ekran, to po prostu to się w trzydziestu F P S-ach nagrywa. No ale dobra, zobaczymy. Jestem już na tym centrum sprawdzania, yy, bo on mi kazał tutaj wbić. Jestem na T S. Dobra, napisałem, że jestem na T S. Dobra, zobaczę jeszcze, czy mi się tutaj wszystko nagrywa. Dobra, wszystko się nagrywa. Generalnie postaram się jakoś trollować tego typa.
User joined your channel.
Halo?
Dobra, i zobaczymy. Kurde, ale chce mi się śmiać.
Microphone activated.
No halo.
E, Przyznaj, e, napisz mi na helpopie, którą masz aktualnie godzinę.
No ale ja ten, ja mieszkam w Anglii.
Masz polskie I P.
Nie, bo to jest V P N.
Tak. Dobrze, to napisz mi arbuz.
Co, arbuz? Yy, ale co, co to jest arbuz?
Arbuz, tak.
Bo nie wiem, bo ja w Anglii mieszkam i ja nie wiem.
Napisz po...
Jak to jest po angielsku?
Napisz mi po prostu arbuz.
A jak to się pisze? To arbuz? A R B B U Z? To? Dobra.
Napisałem ci, ok.
Dobra, napisałem, no. Napisałem na.
Przyznajesz się do używania cheatów?
Nie, nie, ja normalnie jestem czysty. Ja nic nie robię złego.
Dobra. E, AnyDesk, TeamViewer.
A co mniej waży?
W sumie chyba AnyDesk.
Co to jest? Dobra, nie wiem. Jakieś złot... Nie wiem, wyświetlił mi się jakiś notatnik. Nieważne. E, Ale w ogóle dlaczego ty chcesz mnie sprawdzać? Za co? Ktoś mnie zgłaszał?
Tak.
No a kto mnie zgłaszał? Podaj mi jego nick.
Mogę ci powiedzieć.
Czemu? No ale trzeba tępić konfidentów. No jaki on ma nick?
Pamiętam. Mogę.
No nie, no dawaj no. Zapłacę ci.
Mogę powiedzieć.
Nie no, ale ja ci dam dwadzieścia P S C. Bo mi się nie chce włączać tego AnyDeska, to dam ci dwadzieścia P S C i mnie puścisz.
Trudno. Tak P S pozdrawiam YouTube.
Co?
Pozdrawiam YouTube. Jeżeli nagrywasz.
Nie nagrywam niczego. Dobra, wchodzę, wchodzę w tego AnyDeska, bo mam, bo jestem adminem.
Tak, dobra.
E, dobra, i co mam ci podać? To jest stanowisko robocze? Dobra, to masz. Tylko czekaj, bo mi się wczoraj zalała klawiatura. Ja pierdzielę, co się stało?
A.
Ej, nie mogę, nie posiadam pozwolenia na wysyłanie. Nie...
Nie na P W, tylko na tym.
No, ale nie mogę, no. No chcę napisać.
To na P W.
No, czekaj. O, dobra, wysłałem.
Dobra, zaakceptuj i wyłącz dźwięk.
Ty jesteś X Y Z?
Tak.
To czekaj, ja ci nie daję dostępu do kamerki, bo mi zhakujesz. Akceptuj.
Po co mi
No masz.
Daj mi dostęp.
Jaki? No masz dostęp.
Nie mam dostępu.
No przeruszasz się.
Od... A, no tak.
Czemu mi to powiększysz?
Tak wiele.
Będę miał lagi, nie powiększaj tego.
Co robisz?
No.
Zostaw już. Nic nie ruszaj. Nic nie ruszaj.
No nic nie klikam. To ty to kliknąłeś. A ja nie rozumiem tego języka, co to jest? Co to jest?
Dobra, nie ruszaj nic. Nie, nic nie ruszaj.
No nie ruszam, no.
Zmienić ci na polski czy angielski.
No i co robisz?
Ej.
Ja nic.
No zmieniasz mi języki. Gościu. Czemu zmieniasz mi języki na espaniol? Ja nie znam hiszpańskiego.
A ja chodzę.
Co?
Ja chodzę na Hiszpanię.
No gdzie ty tutaj masz? Nie ma tutaj angielskiego. Ej, ty jesteś na literce L. O, jest Malti!
Patrz.
O, język Maltiego.
Patrz.
Dobra, to ja chcę język Maltiego. Dobra, to dawaj.
Ech. Dobra.
No. No dawaj, no sprawdzaj mnie. No tutaj nie ma ten X-ray.
Jezu.
A nie, mam te X-ray, ale nie używam go.
Dobra, czekaj, nie mogę wyjść.
Czemu? <laughs>
Nic nie ruszaj.
No nic nie ruszam, no. Jaki ty masz problem?
O, przecież widzę, że ruszasz.
Nie no, no co ruszam?
Ruszasz, człowiek.
Czym?
O.
Microphone muted.
<laughs>
Microphone activated.
e, sorry, wbiła mi mama do pokoju.
Zamknę, dobra.
No co?
Joined your channel.
Komornik w razie W to ja zmieniam niki, żebyś mnie nie banował.
No właśnie, ej, piję mleko, bo on mnie w ogóle troluje, ten typ.
E, co?
To.
No ten typ mnie troluje, ten komornik.
A co on robi?
No on mi teksturpaki sprawdza.
Sprawdzę.
<laughs>
Malti Huzuni, to nieźle.
No ale ja tak se nazwałem Blazing Packa, typie. No to jest czysta wer...
I jeszcze od Maltiego, człowieku.
No ale...
Ej.
Pa, pokazać ci, że to nie jest Huzuni? Pa, se pa. Ja se tak nazywam po prostu. Procent updata. Ja se mogę tak nazwać, to nie... Widzisz, mam Blazing Packa normalnie.
O, o super.
No.
Dzięki, że mi od razu otworzyłeś.
A ty nie umiesz samemu?
Umiem. No dobra, dobra, nie ruszaj, nie ruszaj niczym.
No dawaj, no klikaj. No nie ruszam, no.
Nie ruszaj.
Ej, ej, komornik w razie W to ja jest, ja zmieniam niki sobie, nie? Żeby nie było, że zaraz
Nie, to ja
W sensie w jakim?
sobie, sobie
zmieniam, to ja zmieniam niki.
User left your channel.
Dobra, wejdź mi kropka Minecraft go coś.
No, masz. Co to jest?
Nie, nie to. Wyjdź mi.
Hats? O, hats jakieś.
Nie. Nie, zostaw.
No pa, i masz Huzuni. I tutaj nic nie mam, widzisz?
No widzę, że masz.
I pa, i tutaj nic nie ma.
No fajnie. O, super, no.
No ale no tutaj nic nie ma, no patrz.
Dobra, nie, nie ruszaj mi niczym, nie ruszaj mi niczym.
No. No nie ruszam, no.
No.
No i widzisz? Tutaj nic nie ma, patrz, czekaj, otworzę ci to.
Nie, zostaw, zostaw to, zostaw to. Nie.
A! <laughs> Myłem się dzisiaj, no jestem czysty, mówię ci, admin.
Dobrze.
Ale nie dawaj bana.
Wyjdź, wyjdź mi wstecz, dobra.
Ale nie dawaj bana, admin. No ja jestem normalnie, no. No pano. Ale nie usuwaj mi, nie usuwaj mi wersji.
Nie usuwam, spokojnie, nie usuwam.
Czemu chcesz mi usunąć? Co to?
<laughs>
Ej, no czemu mi antywirusa włączasz? Ja go nie opłacam, no. Co to jest? Co to jest? Na, na, streama robisz? Ja z- wiedziałem, że się ze mnie śmiejesz.
Człowiek. Człowieku.
No co?
No i czego mi zamknąłeś to?
No sprawdzaj, no. No masz.
Dobra, zostaw to. Nie ruszaj niczym.
No nie ruszam, no jem ciasto, patrz. Mogę ci klaskać.
No i dobrze. I cały czas klaszcz. No. Klaszcz. Cały czas klaszcz.
Dobra, dobra, już, już, bo bolą mnie palce. Co się stało? Co ty mi kopiujesz? Co się dzieje?
Dobra, klaszcz.
Widzisz? No i teksturpaka mi na jakiegoś brzydkiego zmieniłeś. No i brzydki teksturpak. Czekaj, ja nie chcę go. Co jest? Opa, jaki ładny. Dobra, wiesz co?
Fajny, no.
Ja się obraziłem, ja stąd spierdzielam. Co jest?
Nie wyjdziesz stąd.
Nie, idę na spawna. Nie, ja się obraziłem, ja idę na spawna.
Wyjdziesz stąd. Nie wyjdziesz stąd.
No i wyjdę, zakład?
Nie wyjdziesz. No i...
Nie, to nie to! Pa.
<laughs>
Widzisz?
Dobra, dobra, wyczam.
Ej, pa! Widzisz to? Nie mam cheatów i po prostu to taki bóg jest. Widzisz? I jestem nie dwóch. O, dzięki. Jestem czysty?
E, tak, tak, tylko czekaj.
A, dobra. A.
I muszę coś zrobić, bo nie do końca masz te wszystkie komendy.
Ale jestem czysty, nie? Kurde, no mówiłem od razu ci, że... Co? Co?